Ostatnio do mojej kolekcji dołączyła nowa hulajnoga elektryczna, dlatego
Zapraszam na unboxing hulajnogi Motus Pro 10 Sport 2021.
No to na początku oczywiście otwieramy pudełko, wyciągamy zestaw kluczy i uchwyt do składania hulajnogi. Pozbywamy się styropianów leżących u góry i stawiamy sztycę hulajnogi. Zdejmujemy zabezpieczenia i rozkręcamy uchwyt kierownicy. Następnie w rozkręcone miejsce wkładamy kierownicę. Zakładamy wcześniej odkręcony element i wszystkie śruby bardzo dokładnie zakręcamy. Zdejmujemy zabezpieczenie kierownicy i ustawiamy kąt przyrządów sterowania pod własne upodobania. Następnie wszystko porządnie dokręcamy i wyjmujemy hulajnogę z pudełka. Pozbywamy się zalegającego styropianu i regulujemy mechanizm składania. Następnie odkręcamy dwie śruby z tyłu i wkładamy zaczep, który następnie zakręcamy śrubami z woreczka. Odkręcamy trzy śruby od uchwytu kierownicy i ściągamy ją. Odkręcamy śruby z przodu i z tyłu sztycy, wkładamy hak od składania i zakręcamy go. Ponownie wkładamy kierownicę, ustawiamy, żeby była prosto i przykręcamy. Na koniec nakładamy czarne nakładki na śruby. Sprawdzamy ciśnienie w oponach, wkładamy i przekręcamy.